Dla mamy najlepszego! Halo mama!
Najlepszego prosto z windy!
Życzenia z windy!
Co? Słyszysz?
Żeby jeszcze, żebyście popiszczeli tam w tej windzie.
Tak, to wiesz, od razu. Tak. Tak, tak. A jakie okulary? Co ty na to? O matko.
Już jest dwunasta piętnaście. Już jest dwanaście godzin w nowym roku. Można wszystko zacząć od nowa. Wcześniej oczywiście nie można było, bo tylko nowy rok może nam dać to, że jest od nowa, a wcześniej trzeba było po staremu. I zaczekamy, aż się skończy dwa tysiące szesnasty, aby w dwa tysiące siedemnastym zacząć od nowa, bo tylko nowy rok i wtedy tylko można zacząć od nowa. A wy też zaczynacie od nowa, bo jest nowy rok i wszystko można zacząć od nowa. Co jeszcze można by było zrobić? Od nowa w Duchu Świętym. Czekaj, nie skończyłem. <laughs> Bo można wszystko zacząć od nowa. <laughs> Zacznijmy wszystko od nowa. W tym roku więcej się będę kontaktował z rodziną. Droga rodzino, będę do was dzwonił i odwiedzał. Pierwsze oznaki śniegu. Tu jest. Tutaj. I tutaj, o, i tutaj. Na tej obcej planecie materializuje się woda. A tam chyba ktoś mieszka. Tak, tutaj jest. Znaleźliśmy czyjś domek. Zostawiamy domek. Co to są atomy? A to my, miliardy ludzi na świecie i ja. I Marcel, i Marcin, i Marczuk, i Małpa, i Krowa z domu Trofimiuk. A ja czuję się jak astronauta w skafandrze swojego ciała. Przybyłem tu przez narodziny i jestem na tej obcej planecie. Oswajamy się z rzeczywistością. Marcel i ja. I ponad siedem miliardów innych ludzi.
Co trzeba?
Co byś życzyła?
Życzyła co bym? Tak.
No, w nowym roku.
Życzyłabym wam wszystkiego najlepszego.
<laughs> Monika?
Dokładnie. O tym samym myślę.
Ja, ja to samo, ja też, ja też, ja też.
I zdrowia.
Przede wszystkim.
I szczęścia. I miłości.
Dać. Na pierwsze piętro. Skoczyłbym na spadochronie w tym roku. Fantastycznie!
Czy w tych latach pięćdziesiąte?
W tym roku będę sportowo, aktywnie działać, działająco.